Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, to już pewne, że PSL zgłosi kandydaturę profesora Marcina Wiącka na stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich, bo potrzeba 35 posłów musi się podpisać pod zgłoszeniem takiej kandydatury. 12 by brakowało waszemu klubowi Koalicji Polskiej.
Mamy dzisiaj posiedzenie klubu o godzinie 13. Wtedy też będziemy rozmawiać z panem profesorem na posiedzeniu tego klubu. Będziemy dyskutować właśnie o możliwości zgłoszenia jego kandydatury na Rzecznika Praw Obywatelskich. Ja jestem dużym, ogromnym zwolennikiem, żeby zakończyć proces wyłaniania rzecznika, żeby wybrać osobę niezależną, osobę przygotowaną, profesora prawa ze środowiska akademickiego. Pan profesor Marcin Wiącek spełnia te wszystkie wyznaczone przez nas sobie predyspozycje, argumenty są jak najbardziej po jego stronie, ponieważ jest i przygotowany merytorycznie, i nie jest zaangażowany politycznie, co jest bardzo ważne. Rozmawiamy z różnymi środowiskami politycznymi i może to być
To od Porozumienia może zacznijmy, panie prezesie, od rozmów z Porozumieniem, bo wczoraj wieczorem wycofał się kandydat Porozumienia.
ciekawa konstrukcja.
Czy Porozumienie może poprzeć, a może już pan prezes wie, że poprze kandydaturę profesora Wiącka?
Myślę, że jest ogromna szansa, że poprze Porozumienie. Rozmawiałem z panem premierem Gowinem na ten temat. To jest kandydat, który na pewno spełnia kryteria, które powinny być przypisane do Rzecznika Praw Obywatelskich. Przygotowanie merytoryczne, niezależność i taka gotowość do podjęcia trudu tej.
Ale od czego premier Gowin uzależnił to poparcie, panie prezesie? Bo powiedział pan, że jest duża szansa, że poprze, ale...
Nie, ale to myślę, że tutaj trzeba nie szukać jakiejś zależności, tylko właśnie wokół osoby gromadzić, która jest przygotowana do pełnienia funkcji, gromadzić różne środowiska.
Mhm.
Tu jedno środowisko nie wystarczy, żeby zostać rzecznikiem praw obywatelskich. Trzeba rozmawiać ze wszystkimi i my takie rozmowy ze wszystkimi klubami parlamentarnymi prowadzimy i kołami.
To jeszcze krótko o efektach rozmów z pozostałymi klubami. Koalicja Obywatelska, Lewica też mówią, że raczej poprą
Liczę, że będą tam, są podpisy, rozmawiamy z kołem Agnieszki Ścigaj i tutaj jest duża życzliwość z tej strony, z posłami niezależnymi, z posłami z Platformy Obywatelskiej, z innych klubów, ze wszystkich klubów i kół parlamentarnych.
polskie sprawy.
Liczymy, że jak najwięcej posłów podpisze się z różnych środowisk politycznych. Dzisiaj po południu będzie już wszystko jasne, bo kandydatów można zgłaszać do godziny 16, więc po południu pewnie ogłosimy po posiedzeniu klubu wszystkie ustalenia.
Panie prezesie, na pytanie korespondenta Polskiego Radia o Nord Stream 2 Joe Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych, powiedział: byłem przeciwny od samego początku, ale gdy objąłem urząd, gazociąg był prawie ukończony i wprowadzenie sankcji w tym momencie byłoby szkodliwe dla relacji europejskich, dla naszych relacji europejskich. Z tych słów wynika, że relacje z Polską to nie są relacje europejskie dla prezydenta Stanów Zjednoczonych?
To pokazuje, jaka jest słaba pozycja Polski. I o tym mówiliśmy i przestrzegaliśmy dzisiaj rządzących. Nie ukierunkowujcie się tylko w stronę jednego obozu politycznego w Stanach, tylko rozmawiajcie ze wszystkimi, bo może być inny prezydent niż ten, którego wy sobie typujecie. No i tak się stało. Słaba pozycja w Unii to nie jest dostrzeganie niestety spraw polskich. Źle się dzieje, że jest taka decyzja prezydenta Stanów. Ja uważam, że na dobre rzeczy nigdy nie jest za późno i na zablokowanie szkodliwego dla nas gazociągu, rurociągu Nord Stream 2 nigdy nie jest za późno i gdyby pozycja Polski była lepsza w Unii Europejskiej, to byśmy byli w centrum Unii, w centrum Europy i relacji transatlantyckich, a nie na marginesie.
No ale panie prezesie, czy jednak tak realnie patrząc na sytuację, no to po prostu Joe Biden, no, czy by nasza pozycja była trochę silniejsza, czy nie w Unii Europejskiej, no to jednak kluczowe jest tutaj jego podejście do Rosji, do Niemiec. Tak na tę sprawę patrzy, nie widzi takiego zagrożenia w Rosji, jak Polska widzi, jakie chciałaby, żeby Stany Zjednoczone też widziały. No chyba trzeba się z tym pogodzić. Ta zmiana w Białym Domu, wiele na to wskazuje, to jest zła zmiana dla Polski?
Nie, złą decyzją dla Polski było ustawianie się tylko w szeregu państw popierających Donalda Trumpa i tak robiła partia rządząca i najważniejsi jej przedstawiciele, którzy pełnią dzisiaj najważniejsze funkcje w Polsce. Więc to był błąd, że po prostu bezkrytycznie rządzący w Polsce poparli Trumpa i nie patrzyli na to, że wynik wyborów demokratycznych w Stanach może być inny. Zakończyło się tak, jak się zakończyło.
Ale to taki małostkowy jest Joe Biden, mówi, oni popierali Trumpa, to ja teraz się odegram, to jest taka małostkowość, panie prezesie, w takim razie?
I pozycja Polski jest fatalna. Ale to nie myślę, że nie Biden tak mówi, tylko Polska po prostu utraciła zdolność rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi w wielu kwestiach. Jeżeli prezydent Biden wykonał już telefony prawie do wszystkich głów państwa na świecie, a nie rozmawiał z prezydentem Polski, to pokazuje, gdzie my jesteśmy dzisiaj, jaka jest nasza pozycja wobec Stanów Zjednoczonych. My od początku mówiliśmy, silna pozycja, dobre relacje, partnerskie relacje ze Stanami Zjednoczonymi będą tylko wtedy, kiedy będzie silna pozycja Polski przy głównym stole 6 najważniejszych państw Unii Europejskiej.
Panie prezesie,
Nie jesteśmy w szóstce najważniejszych państw europejskich, nie jesteśmy w dobrych relacjach już teraz personalno-osobistych ze Stanami Zjednoczonymi. No to jest efekt takiej, a nie innej polityki zagranicznej rządu polskiego, która jest realizowana. Niestety.
to ja teraz zapytam o pana słowa sprzed 2 lat, to czy są ciągle aktualne? Wszyscy się dogadują ponad naszymi głowami z Rosją i my tylko mamy na to patrzeć. Tak pan właśnie 2 lata temu pytał.
Dzisiaj ciągle pan prezes, no chociażby biorąc pod uwagę kwestię Nord Stream 2 i Stanów Zjednoczonych, powinniśmy inną politykę z Rosją też prowadzić, no, bardziej próbować te relacje jednak nawiązać bardziej sprzyjające z Rosją, panie prezesie?
Na pewno chciałbym, żebyśmy prowadzili Ja chciałbym, żebyśmy nawiązali jakiekolwiek relacje z opozycją rosyjską, bo to jest problem, że nie tylko my że nie ma relacji na przykład transgranicznych, zamrożony został mały ruch graniczny z obwodem kaliningradzkim, ale my nie mamy dzisiaj relacji z opozycją rosyjską. Jaka jest dzisiaj polityka wschodnia? Kto jest głównym w Unii Europejskiej rozgrywającym sprawy wschodu? To nie jest Polska, tak jak było przez wiele lat, tylko to jest Litwa. Jeżeli gdzieś się dzieje coś złego na wschodzie, tak jak na Białorusi, to dzisiaj się nie zwraca do prezydenta Polski, tylko do prezydenta Litwy o to, żeby był jakimś mediatorem, a na pewno był speakerem tego, co się dzieje na forum Unii Europejskiej. To jest utrata pozycji na rzecz Litwy. Niemcy z Rosją dogadują się, tak, widać to po raz kolejny. Nas nie ma ani gdybyśmy mieli silną pozycję w Unii, to Niemcom nie byłoby tak łatwo dogadywać się z Rosją ponad naszymi głowami.
Panie prezesie, to teraz o inną sprawę zapytam. Michał Kołodziejczak, lider Agrounii, zakłada partię polityczną. To jest zła informacja, bardzo zła informacja dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czy szczególnie pan prezes się tym nie przejmuje?
Wie pan, ja już przeżyłem wiele partii, które powstawały. Zresztą pan Michał Kołodziejczak zakładał już dwie partie przed wyborami 2019 roku.
No.
Chyba partia Prawda, później partia Zgoda po miesiącu. Niewiele z tego zostało, bo nie wystartował w wyborach. Wszystkim, którzy chcą działać politycznie, życzę jak najlepiej i potrzeba wielu osób. Tam, gdzie będzie możliwość, będziemy współpracować, ale myślę, że w wielu sprawach też będziemy się po prostu różnić. Każdy idzie swoją drogą. Zobaczymy, kto dotrwa do wyścigu w 2023.
Panie prezesie, kadencja władz i organów PSL trwa 4 lata. Tak można przeczytać w waszym statucie. Pan prezes został przez kongres wybrany jesienią 2016 roku, no w listopadzie 2016 roku, więc ta kadencja już teoretycznie ponad pół roku temu minęła. Kiedy kongres Polskiego Stronnictwa Ludowego i czy pan prezes będzie ubiegał się ponownie o to stanowisko?
Uruchomiliśmy już kampanię sprawozdawczo-wyborczą. No niestety pandemia krzyżuje plany również te wewnątrzpolityczne, ale
No wszyscy te kongresy przekładali, to prawda.
na szczęście już się odbywają zjazdy gminne, powiatowe. No my mamy bardzo dużo organizacji, więc te zjazdy gminne, powiatowe pewnie teraz czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik to zjazdy wojewódzkie.
I mam nadzieję, że w listopadzie już finał kongresowy odbędzie się i nic nam nie przeszkodzi. Żadna kolejna fala. Jak się zaszczepimy, to tym ta pewność będzie większa. I tak będę startował, będę ubiegał się dalej o funkcję prezesa. Zdam raport z tego, pokażę, co się udało zrobić, też wyciągnę wnioski z niedociągnięć i będę chciał startować na kolejną kadencję.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, był gościem Sedna Sprawy w Radiu Plus. Dobrego dnia, panie prezesie. Dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne Sedno Sprawy zapraszam oczywiście jutro. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.